Jakiś SMS-ik przyszedł. Co tutaj? Panie, jakie kunolisy? Witam wszystkich. Dzisiaj tak bardziej na poważnie jestem na zrzutach, ale jeszcze tak na spokojnie. Nie mam zamiaru tutaj jakoś wertować tego miejsca usilnie, szukać czegokolwiek, bo no to jeszcze tak pora taka średnia. Chociaż jeżeli pewne osobniki żyją, no to zrzuty albo już zostały podniesione, albo jeszcze gdzieś leżą i czekają. Pierwsze sztuki. No myślę, że dwa byki mogły zrzucić, ale znalezienie tego to jest loteria straszna. Także tu nie mam zamiaru jakoś trzepać. Zresztą widać też, nie chodzę sam. A z drugiej strony widzę, że byki, które tutaj były, to zmieniły miejsce. W to miejsce wymieniły się po prostu. O, do młodniczka. Wymieniły się miejscem z łaniami. Tutaj widzę, łanie chodzą i młode byki. Moim oczom ukazał się zrzucik zeszłoroczny. Sobie tutaj schowany leży. Jakiś ósmaczek chyba. Przy ścieżce jeleni. Jest pierwsza tyczka w tym roku, ale jeszcze nie można powiedzieć, że sezon jest otwarty, bo nie jest to świeża tyka.
Jest to dziesiątaczek. Niemalże idealny, w idealnym stanie. Tak wygląda zrzucik. Barwa ciemna, ładna. Widziałem dwa byki. Jeden dosyć ładny był, duży. Drugi coś pokroju tego. Obydwa, wiadomo, w komplecie. Jeszcze tutaj zerknę i uciekam do samochodu i jadę na inny teren. No, dzisiaj pogoda jest rewelacja. Aż szkoda by było nie pójść. Chociaż za bardzo nie ma tutaj co liczyć na świeżaki, no ale jak widać dobre i to. Na pusto nie wracam.